Giertych i Tusk reprezentują poziom piaskownicy politycznej. Marek Jakubiak krytycznie odniósł się do działań polityków koalicji, którzy bez przerwy atakują prezydenta Karola Nawrockiego, bo wciąż nie mogą pogodzić się z porażką ich kandydata. Jakubiak przywołał przykład Rumunii, która po wyborach zaczęła wprowadzać wszystkie europejskie ustawy włącznie z przyjęciem euro, pokazując, że gdyby wygrał Trzaskowski, to Polska podzieliłaby ten sam los, bo von der Leyen również nam przygotowała ten scenariusz. Posłuchajcie, bo Marek Jakubiak nie gryzł się w język, a Tuska nazwał oszustem. Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Źródłem prawa w Polsce jest konstytucja, ustawy, ale na pewno nie żadne dekrety. I tutaj pan prokurator Korneluk posługuje się prawem rosyjskim, bo tam są dekrety. I ta, powiedziałbym, zbieżność dla mnie jest przynajmniej dziwna, bo jak człowiek kilkadziesiąt lat żyje w pewnej nomenklaturze słownej, kiedy on używa tych określeń codziennie po kilkadziesiąt razy i on nagle używa rosyjskiej terminologii, to ja po prostu zachodzę w głowę, co tu się dzieje.
No ma pan rację, no.
I jeżeli chodzi o sędziów, ja cały czas powtarzam, proszę państwa, że orzeł na łańcuchu i to, co społeczeństwo daje w zamian, czyli stan sędziowski jest wyjątkowym stanem, konstytucja nadaje takie wyróżnienie, to są ludzie, którzy są pod szczególną ochroną państwa polskiego i oni mają orzekać z myślą prawa, a nie przeciw prawu. Oni nie mają kreować prawa, tylko przestrzegać prawa albo pilnować przestrzegania prawa. Tymczasem państwo prokuratorskie pana Żurka stosuje prawo, jakie uważa. A wzorcem do naśladowania jest Donald Tusk, który im wskazuje, że prawo można dowolnie interpretować, tak jak im jest wygodnie. I szczerze powiem, że te wszystkie areszty wydobywcze, te znęcanie się nad ludźmi, te tortury w więzieniach, których ta władza nawet na kobietach stosuje, te wszystkie...
A później chce je zatrudniać po roku.
No bo się potem okazuje, że to są jedyni fachowcy, których nie zamknięto dlatego, że coś zrobili źle, tylko zamknięto ich po to, żeby powiedzieli coś na swoich przełożonych. Dotyczyło to również asystentki premiera Morawieckiego. I to jest mrożenie państwa. Dzisiaj, proszę państwa, w tych wszystkich instytucjach państwa polskiego nikt nie chce podejmować decyzji. Nikt nie chce podejmować decyzji. Ja cały czas podkreślam, że to nie tylko jest na tym etapie Żurka to się dzieje. To się dzieje w całym państwie polskim. Tam, gdzie, proszę państwa, były organizacje takie jak Lasy Państwowe ze stuletnią tradycją. Jest paraliż totalny, nikt nie chce niczego podejmować, żadnych decyzji, bo każda może być zła, każda może być w różny sposób interpretowana. Mamy czyste powietrze, niby walczymy o czyste powietrze. Milion ludzi czeka na 10 miliardów złotych, a państwo polskie od roku im nie wypłaca. Dlaczego? Bo jest paraliż państwa.
No ale firmy bankrutują. To jest w ogóle jeszcze
To już jest tradycja, taka świecka tradycja tuskowa, że jak ktoś najlepsze interesy robi na autostradach, to wszystkie firmy padają, tylko nie austriackie. Jeżeli tutaj mamy czyste powietrze, to to jest, proszę Państwa, 10 miliardów złotych niewypłaconych pieniędzy. Myślicie, że oni nie wypłacają, bo ich nie mają? Nie, te pieniądze są. Ale zmieniono zasady gry podczas gry. I teraz wszyscy ci, którzy wymyślili sobie te pompy ciepła, ja cały czas powtarzam, że cały ten zielony ład to jest pic na wodę fotomontaż. Ta fotowoltaika, te wiatraki, to wszystko wszędzie może być dobre, ale nie w Polsce. My mamy tu inny klimat. Może we Włoszech, w Hiszpanii to tak. Gdzieś nad oceanem to tak, ale nie tu. Bo o dziwo, jak mijam farmy wiatrowe w Polsce, to na 10 wiatraków 4 do 5 się kręci, reszta stoi. Więc ja myślę sobie, że po prostu my mamy z jakimiś wariatami do czynienia.
Ale za to niemiecka gospodarka się kręci, więc to nie o to chodziło, żeby się w Polsce wiatraki kręciły.
Kręci się, kręci się. Jak najbardziej nikt jeszcze my mamy tak, w Polsce zamykamy kopalnie, a mamy rekordowe zużycie węgla w Europie.
Pan nie przesadza.
Tylko nie w Polsce. Muszę Państwu powiedzieć, że jeżeli chodzi tutaj o pana posła Romana Giertycha, czy też premiera Donalda Tuska, to oni reprezentują tutaj pogląd raczej zbliżający się do piaskownicy politycznej, szamotania się z własnymi niemocami i porażkami no, takimi geopolitycznymi. I myślę sobie, że to, że Donald Tusk w Europie jest outsiderem tak naprawdę, trzeba to jasno sobie zdefiniować, to, że z nim nikt nie chce rozmawiać tak naprawdę. Ja jestem zdania, że nawet ostatnie spotkanie, w którym pan Tusk brał udział, pan premier, to też wziął udział po mrugnięciu przez kancelarię prezydenta do Stanów Zjednoczonych. Dlatego, że Stany Zjednoczone nie patrzą na to w ten sposób, że ktoś tam komuś palec, chociaż pewnie pamiętają,
Oj, pamiętają.
No pan pamiętają.
palce.
Oj, pamiętają. I to, ten palec to palcem, ale ta wypowiedź
Ja myślę, że tutaj bardziej, proszę Państwa, chodzi
O agenturze.
o werbowaniu to jest coś, co oj, pamiętają.
Tak, pytają. Tak.
chodzi tutaj o geopolitykę. Donald Tusk jest postrzegany jako proniemiecki polityk w Rzeczypospolitej, o proniemieckich działaniach, nie europejskich, tylko proniemieckich. I to Stanom Zjednoczonym bardzo przeszkadza. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że w dużej polityce no to jest tak, że prezydent dzwoni do prezydenta, premier do premiera, minister do ministra. I prawdą jest, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma większe kompetencje niż polski prezydent póki co, ale tak to już jest i nie ma co zazdrościć tutaj. Ja w ogóle chcę pogratulować Donaldowi Tuskowi, że po 2 latach załapał. No tam po roku, bo od roku mamy prezydenta, nie cały rok chyba. No, że wreszcie załapał, prawda?
Nie.
To jest jakiś progres, bo jeszcze niedawno walił głową w ścianę, masz się nas słuchać, masz się nas
5 miesięcy. A, Trumpa.
Trumpa.
Jakieś kartki papieru z napisanym, o czym ma mówić, o czym nie wystawiać. Jednakże, tak jak mówiłem w kampanii wyborczej na prezydenta, prezydent będzie postrzegany, proszę państwa, nie z powodu jego prerogatyw, tylko z tego faktu, jakim jest prezydentem, kim jest, czy ma osobowość, czy ma charakter. A my mamy wojownika i to szczęście od Boga, że takiego mamy, naprawdę. I to, że dzisiaj tutaj kolega poseł Witold mówił o tym, że na szczęście mamy naszego prezydenta, proszę państwa, no na szczęście, no tak wybraliśmy sobie, naród zdał egzamin. I zobaczcie, co się w Rumunii dzieje.
Nie mówiłem, że na szczęście, mówiłem, że to dobrze.
No, zobaczcie, co się w Rumunii dzieje. Już euro praktycznie mają. To jest tak, że ten pakiet ustaw, który miał być w Polsce forsowany, tam jest już forsowany. Z automatu. Już euro wprowadzają. Już Sikorski mówi, o, tamci mają, my nie. No nie będziemy mieli euro.
Ale nie, to mówił w odniesieniu do Bułgarii. Nie do Rumunii, tylko do Bułgarii.
Okej. No tak. No więc chcę państwu powiedzieć tylko na zakończenie tyle, że na szczęście mamy prezydenta, który jest osobowością wymienioną w Polityko na 18. miejscu, a Donalda Tuska, Sikorskiego ze świecą szukać, proszę państwa.
Czy Polskę czekał wariant rumuński w przypadku zwycięstwa Trzaskowskiego? Czy wybór Nawrockiego pomógł zachować nam suwerenność? Dlaczego nikt w Europie już nie chce rozmawiać z Tuskiem? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.